Dzień dobry Państwu. Wysoka Rado, otwieram obrady 35. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Dzikowiec. Na wstępie pragnę poinformować wszystkich zebranych, że zgodnie z artykułem 20 ust. 1b ustawy o samorządzie gminnym obrady Rady Gminy Dzikowiec są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Podczas sesji odbywa się filmowanie i rejestracja osób audio biorących w niej udział. Biorąc udział w sesji Rady Gminy Dzikowiec, uczestnicy wyrażają zgodę na przetwarzanie swojego wizerunku i rozpowszechnianie na stronie gminy Dzikowiec, Biuletynie Informacji Publicznej oraz na YouTubie. Witam serdecznie radnych Rady Gminy Dzikowiec. Witam także pana Józefa Tęczę, wójta gminy, panią Genowefę Dębiak, sekretarza gminy, panią Ewę Antosz, skarbnika gminy. Na podstawie listy obecności radnych stwierdzam, iż w dzisiejszej sesji uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum pozwalające kontynuować obrady sesji i podejmować prawomocne uchwały. Szanowni radni, w dniu 7.12.2021 do przewodniczącego Rady wpłynął wniosek wójta gminy Dzikowiec o zwołanie sesji nadzwyczajnej w ustawowym terminie. Odczytam teraz ten wniosek. Pan Eugeniusz Panek, przewodniczący Rady Gminy Dzikowiec. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym wójt gminy Dzikowiec wnioskuje o zwołanie sesji nadzwyczajnej w terminie ustawowym. Zwołanie sesji podyktowane jest koniecznością podjęcia uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2021. Porządek obrad nadzwyczajnej sesji gminy Dzikowiec stanowi załącznik do niniejszego wniosku. Proponowany porządek obrad nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Dzikowiec. Pierwsze, otwarcie sesji. Dwa, sprawdzenie listy obecności, stwierdzenie prawomocności obrad. 3. Przedstawienie porządku obrad, odczytanie wniosku wójta gminy o zwołanie sesji nadzwyczajnej, rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2021, zakończenie obrad. Kolejno w dniu 13.12.2021 do przewodniczącego Rady wpłynęło pismo o następującej treści. Pan Eugeniusz Panek, przewodniczący Rady Gminy Dzikowiec. W dniu 8.12.2021 przesłano do radnych Rady Gminy Dzikowiec projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2021. Jednakże w dniu 10.12.2021 otrzymano umowę o wsparcie realizacji zadania publicznego realizowanego w ramach programu Asystent Rodziny na rok 2021. Stąd dokonano zmian w przesłanym projekcie uchwały.
W załączniku projekt uchwały o zmianach z dnia 13.12.2021. Pani skarbnik odczyta później. Otrzymaliście zaproszenia wraz z porządkiem obrad oraz materiałami projektów. Czy są jakieś uwagi do otrzymanego porządku obrad? Jeżeli nie ma, przystępujemy do realizacji przedstawionego porządku obrad. Przechodzimy teraz do realizacji trzeciego punktu obrad, to jest rozpatrzenie i podjęcie projektu uchwał. Proszę Panią Skarbnik o przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmian uchwały budżetowej na 2021.
Uchwała Rady Gminy Dzikowiec w sprawie zmian uchwały budżetowej na 2021 rok, paragraf pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu gminy o kwotę 196 650 zł, w tym dochody majątkowe 150 tysięcy i dochody bieżące 46 650 zł. I dział 801 Oświata i wychowanie, szkoły podstawowe, środki z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 na finansowanie lub dofinansowanie kosztów realizacji inwestycji i zakupów inwestycyjnych związanych z przeciwdziałaniem COVID-19 150 tysięcy i są to środki pochodzące ze wsparcia na realizację inwestycyjnych zadań jednostek samorządu terytorialnego polegających na rozwijaniu szkolnej infrastruktury Laboratoria Przyszłości. Dział 801.03 oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych. Są to dochody wykonane z usług 46 050. Dział 855, rozdział 855.04 wspieranie rodziny i tutaj mamy środki pochodzące z Funduszu Pracy otrzymane na realizację zadań wynikających z odrębnych ustaw i są to środki Funduszu Pracy przeznaczone na koordynację przez asystenta rodziny, o której mowa w artykule 8 ust. 2 ustawy o wsparciu kobiet w ciąży i rodzin za życiem 600 zł i ogółem 196 650. Punkt drugi. Zmniejsza się dochody budżetu gminy o kwotę 46 050, w tym dochody majątkowe 8 400, dochody bieżące 37 650 i dział 020 gospodarka leśna, zmniejszenie 8 400, dział 750 różne rozliczenia, 758 14 różne rozliczenia finansowe, wpływy z odsetek 3950, dział 801 oświata i wychowanie, szkoły podstawowe, zmniejszenie z wpływu z najmu i dzierżawy składników majątku Skarbu Państwa, jednostek samorządu terytorialnego lub innych jednostek zaliczanych do sektora finansów publicznych oraz innych umów o podobnym charakterze 15 tysięcy i wpływy z pozostałych odsetek 200 zł. Rozdział 801.03 oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych 3500. Są to wpłaty z opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego i w dziale 801.04 przedszkola wpływy z opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego zmniejszenie 15 tysięcy, razem 46 050. Zwiększa się wydatki budżetu gminy o kwotę 150 600, wydatki majątkowe 150 tysięcy, wydatki bieżące 600 i tutaj mamy, tak jak po stronie dochodów, dział 801.01, czyli szkoły podstawowe, wydatki na zakupy inwestycyjne jednostek budżetowych 150 tysięcy i są to środki na laboratoria przyszłości. I dział 855 rodzina, wspieranie rodziny, wynagrodzenia bezosobowe 600 zł, razem 150 600, paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się wójtowi gminy Dzikowiec i paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania, uwagi odnośnie tej uchwały?
Ja chciałem zapytać, te 150 tysięcy to są podzielone gdzieś na szkoły, czy to są dedykowane szkoły na realizację tych laboratorium?
To tak jak na poprzedniej sesji pan wójt o tym mówił, 60 tysięcy otrzymuje szkoła, zespół szkół w Dzikowcu. Szkoła podstawowa w Lipnicy otrzymuje 30 tysięcy i padło to <laughs> 30 tysięcy i szkoła podstawowa w Kopciach 30 i Wilcza Wola 30. To tak jak pan wójt mówił na poprzedniej sesji, jest uzależnione od liczby uczniów.
Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, panie Janusz.
Panie wójcie, czy wiadomo, co te szkoły będą za te pieniążki kupować?
Tak, szkoły mają już przygotowane odpowiednie <clears throat> zapotrzebowanie na te rzeczy, które są przewidziane. Więc myślę, że jesteśmy już na takim etapie, że będzie to w najbliższych dniach zakupywane od firmy. Także myślę, że może nie być wszystkiego, ale na pewno gro tych pomocy będzie.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś inne pytania, uwagi? Jeśli nie ma, przystępujemy do głosowania. Stwierdzam przyjęcie uchwały 14 za. Wobec wyczerpania porządku obrad 35. Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Dzikowiec zamykam obrady sesji. Dziękuję za udział wszystkim uczestnikom w obradach 35. Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Dzikowiec.